Bardzo cieszę się, że mogę wziąć udział w tym wydarzeniu i właśnie z perspektywy psychologa klinicznego, psychoterapeuty pokazać jeszcze i ten aspekt problemu. A zacznę od tego, do czego zobowiązuje mnie tytuł mojego wykładu czy, czy wystąpienia, a mianowicie od epidemiologii. Pokażę, dlaczego ma sens organizowanie takich spotkań i mówienie o chorobie otyłościowej. Spójrzcie Państwo proszę, na przestrzeni ostatnich trzydziestu lat liczba kobiet żyjących z chorobą otyłościową wzrosła o ponad sto procent, liczba mężczyzn ponad sto pięćdziesiąt pięć procent, natomiast liczba dzieci i młodzieży to jest ponad dwieście procent. Myślę, że te liczby naprawdę robią wrażenie. Szacuje się, że do roku dwa tysiące trzydziestego, czyli już właściwie za, za moment, liczba chorych żyjących z chorobą otyłościową może przekroczyć miliard ludzi. Jak wiecie Państwo doskonale, przyczyny otyłości są bardzo różne, poczynając od tych, o których mówili moi przedmówcy, czyli są to czynniki medyczne, genetyczne, środowiskowe, również między innymi żywność, która jest dostępna i często nie zabezpiecza nas w potrzebne składniki odżywcze, ale także są to właśnie te czynniki psychospołeczne. Ja dzisiaj o nich będę chciała powiedzieć. W pierwszej kolejności o tych czynnikach typowo psychologicznych, czyli związanych z jednostką, dlatego że one, jeśli je sobie uświadomimy, no to możemy je w dużym stopniu kontrolować. I zacznę od tego, mówiąc potocznie, co nam siedzi w głowie, czyli od czynników poznawczych, które mogą wpływać na to, że jemy za dużo albo że jemy w niewłaściwy sposób i że kierujemy się nie głodem, który jest odczuciem fizjologicznym, ale właśnie apetytem, który ma ten komponent psychologiczny. Po pierwsze, widok i zapach jedzenia. No, kto z nas nie zna takiej sytuacji, że idąc na przykład ulicą mijamy piekarnię czy cukiernię, czujemy ten wspaniały zapach i od razu pojawia się nam ochota, żeby zjeść takie smaczne ciastko czy, czy kawałek e, świeżego chleba. Badania pokazują, że szczególnie u osób, które są aktualnie głodne oraz które przebywają na diecie, to wtedy te zmysły są szczególnie wyostrzone i to pobudza apetyt. Ale też wtedy, kiedy nadmiernie skupiamy się na jedzeniu. My podkreślamy, jak lecząc chorobę otyłościową, jak ważne jest to planowanie, przewidywanie, ale jednak zbyt duża waga, poświęcanie uwagi na jedzeniu, również może stymulować nasz apetyt. Kolejna taka rzecz, wspomnienia. Być może macie Państwo w swojej głowie takie skojarzenia. Najlepszy rosołek to robiła moja babcia Jadzia, Halinka, a najlepsza szarlotka to wtedy, kiedy dawno temu z rodzicami na przykład wybraliśmy się na jakiś piękny spacer, spacer niedzielną porą. Każdy z nas ma takie miłe skojarzenia i one się bardzo często uruchamiają, zwłaszcza kiedy być może jest nam trochę smutno, trochę jakoś dyskomfortowo. Wtedy to jedzenie często staje się takim dobrym wspomnieniem, który może skłaniać do jedzenia i jakby nie było ten nastrój poprawiać. I tutaj ta kolejna ciekawostka. Nasz apetyt stymuluje nasze przekonanie, że zjedliśmy mniej. Kiedy tak nam się może wydawać? Na przykład wtedy, kiedy nasze porcje żywieniowe na co dzień są dosyć spore, no i pewnego dnia jest to mniejsza porcja. Wtedy możemy mieć to poczucie niedosytu i sięgać z nawiązką po więcej. Ale również wtedy, kiedy na przykład jemy robiąc inne rzeczy, czyli kiedy mamy brak uważności na jedzenie, kiedy oglądamy telewizję, kiedy przeglądamy telefon, kiedy za bardzo się skupimy na rozmowie, również nasz umysł nie rejestruje tego, że właśnie jemy i po chwili znów może ten apetyt się odzywać. Kolejna taka rzecz to jest słaba kontrola impulsów, czyli to łatwe uleganie. Mam ochotę, od razu sięgam. Trochę to może być uwarunkowane biologicznie przez typ naszego układu nerwowego, ale również jest to uwarunkowane przez trening, czyli taką zdolność do powstrzymania, do odwlekania, przynajmniej o te piętnaście minut na przykład kolejnej dokładki. Trenowanie tego poprawia kontrolę. No i ważna, bardzo ważna również z takiej psychoterapeutycznej strony rzecz, tak zwane psychiczne odcięcie się od swojego ciała. Ono polega na takiej niedostatecznej świadomości tego, jakie fizjologiczne symptomy z ciała płyną, ale też jakie emocje, jakie potrzeby. Często się mówi, że ktoś żyje, tak potocznie określając, tylko w swojej głowie. Nadmiernie intelektualizuje rzeczywistość, zupełnie pozostając właśnie w odcięciu od swojego ciała. Ale zależność z jedzeniem to są także emocjonalne czynniki, przede wszystkim tak zwana utrudniona samoregulacja emocji. To polega na tym, że trudno jest rozpoznać, jakie emocje właśnie się przeżywa, nazwać je, wyrazić je, a mimo wszystko dalej sprawnie działać. Czasem emocje tak bardzo nas porywają, że zupełnie tracimy zdolność kontynuowania działania. Właśnie musimy coś natychmiast zjeść, żeby się uspokoić. Tak często nasi pacjenci mówią.
Czasami nawet pojedyncza emocja potrafi skłonić nas do jedzenia i to wbrew pozorom nie tylko są emocje negatywne. Możemy jeść również z powodu pozytywnych emocji. I mało tego, taka ciekawostka być może tutaj, niektóre emocje, zwłaszcza te przykre, obniżony nastrój powodujące, zmieniają nasze preferencje żywieniowe. To znaczy możemy mieć wtedy szczególny apetyt na pokarmy tak zwane supersmaczne, czyli wysokotłuszczowe, wysoko przetworzone, na przykład fast foody. Inna grupa czynników, które wpływają na nasz apetyt, zwiększając go, to pewne cechy temperamentu. Tutaj już takie powiązanie z biologią, bo na temperament no nie mamy wpływu, nie jesteśmy w stanie go zmienić, ale kiedy jesteśmy tego świadomi, możemy być bardziej uważni i starać się to kontrolować. Takie cechy temperamentu to jest taka nadmierna aktywność, impulsywność, skłonność do poszukiwania nowości, przyjemności, a z kolei słaba, słaba wytrwałość czy sumienność. Ale czynniki osobowościowe, nad które już mamy, nad którymi już możemy mieć troszkę większy wpływ, to jest zewnętrzne umiejscowienie kontroli, czyli nadmierne skupianie się na tym, co widzimy, co słyszymy, jeśli chodzi o bodźce żywieniowe, a nie nad tym, co nasze ciało nam podpowiada. Inny taki czynnik to jest słaba prężność psychiczna, czyli taka zdolność do powrotu do aktywności po jakimś bodźcu, który nas trochę wytrąci z, z równowagi. Również obniżone poczucie samoskuteczności czy unikowy styl radzenia sobie ze stresem też sprzyjają nadmiernemu jedzeniu, czyli że zamiast podejmować wyzwanie, szukać rozwiązań, wolimy przynajmniej na chwilę odwrócić tą uwagę, zająć się czymś innym, czasem jest to jedzenie. Stres sprzyja nadmiernemu jedzeniu, to wiemy wszyscy, ale ja chcę tutaj podkreślić, że to nie jest tylko stres psychologiczny, to może być stres finansowy, stres w relacji, ale również stres informacyjny. Nadmiar bodźców nas przeciąża, powoduje, że czujemy duży dyskomfort, wyczerpanie i wtedy też jedzenie może być taką próbą zregenerowania się, dodania sobie energii. Oczywiście różne trudne doświadczenia życiowe, nawet te z dzieciństwa. Czasem nie zdajemy sobie sprawy, jak to, co wydarzyło się bardzo wiele lat temu, pozostaje gdzieś głęboko na nieświadomym poziomie w nas i jakiś taki proces wewnętrzny się toczy. On również w życiu obecnym, dorosłym może stymulować nasze różne potrzeby, popędy, również te żywieniowe.
Tak samo jak aktualna lub w przeszłości przemoc doświadczana z różnych stron, czy stygmatyzacja, na przykład ze względu na masę ciała. No i wreszcie choroby, zaburzenia psychiczne. Również jest tutaj widoczna korelacja na przykład z depresją. Tutaj w dwie strony to działa i depresja zwiększa ryzyko choroby otyłościowej i odwrotnie, ale to są też zaburzenia odżywiania, zaburzenia os- osobowości czy A D H D. To były czynniki indywidualne, takie tkwiące, można powiedzieć, w jednostce, ale oczywiście znaczenie ma również kontekst, kontekst społeczny, środowisko życia, status społeczno-ekonomiczny, rodzina, w jakiej się wychowujemy i która niejako modeluje na przykład nasze zachowania żywieniowe czy sposób radzenia sobie ze stresem, wpływ kulturowy. I teraz odnosząc się do tego, co ma w takim razie największy wpływ. Tutaj sięgam do badań, do metaanaliz, które pokazują, że te super najważniejsze psychospołeczne czynniki to jest po pierwsze stres, zaburzenia psychiczne, niekorzystne doświadczenia z dzieciństwa, trudna sytuacja ekonomiczna, niski status socjoekonomiczny, społeczny, brak wsparcia, izolacja i stygmatyzacja. Im więcej tych czynników połączy się razem, tym większe ryzyko rozwoju choroby otyłościowej. A czy wszyscy jesteśmy tak samo narażeni na wpływ tych, wpływ tych czynników? Badania pokazują, że nie, że grupy szczególnie wrażliwe to są dzieci w wieku między jedenastym a czternastym rokiem życia, ponieważ to jest czas szczególnej takiej wrażliwości emocjonalnej, rozwoju osobowości, uwrażliwienia na ocenę społeczną. I tutaj różne problemy współwystępujące zwiększają ryzyko rozwoju otyłości. Kobiety są bardziej narażone na te czynniki, na wpływ tych czynników psychospołecznych niż mężczyźni oraz osoby o niższym statusie socjoekonomicznym, nisko wykwalifikowane, o wysokiej podatności na stres. No i tutaj badania też mówią również pracownicy administracji i ochrony zdrowia szczególnie są narażeni na rozwój otyłości, mniej przede wszystkim ze względu na ogromne obciążenie stresem, ale chociażby w ochronie zdrowia na pracę zmianową, na ogromny poziom odpowiedzialności za inne osoby. Mówimy o tym, że czynniki psychospołeczne wpływają na rozwój choroby otyłościowej, ale trzeba również powiedzieć, że sama choroba otyłościowa pogarsza funkcjonowanie psychospołeczne człowieka, powoduje szereg bardzo e, trudnych, negatywnych emocji, takich jak poczucie winy, bezradność, smutek, złość, negatywny obraz swojego ciała, obniżone poczucie wartości. Powoduje też zmiany w relacjach społecznych, nieufność, wycofywanie się, czasami izolację.
No i powoduje narażenie na chociażby stygmatyzację, czyli przypisywanie negatywnych cech, pobudek, które często w ogóle nie są uzasadnione, a są negatywnie kojarzone z otyłością. Dlatego psychologia powinna być włączona również do diagnozowania, do leczenia, do profilaktyki otyłości. I te oddziaływania psychologiczne mogą mieć różne odsłony, od diagnozy, po to, żeby chociażby zaburzenia psychiczne wychwycić i leczyć, po psychoedukację, która na przykład pokazuje związek chociażby między stresem a właśnie tym nadmiernym apetytem, poradnictwo psychologiczne, czyli jak sobie radzić, na przykład w jaki skuteczny, konstruktywny sposób rozładowywać swój stres inaczej niż poprzez jedzenie, wsparcie psychologiczne, no i wreszcie psychoterapię u tych osób, u których jest to uzasadnione, czyli u osób, które cierpią na zaburzenia psychiczne, czy mają różne e, takie nawet z przeszłości trudności rzutujące na stan aktualny. Psychologia również e, to jest ważny e, głos w przeciwdziałaniu stygmatyzacji choroby otyłościowej. I chcę jeszcze na koniec powiedzieć, że również nasze Polskie Towarzystwo Leczenia Otyłości, w którym mam przyjemność działać, bardzo mocno podkreśla wagę tych oddziaływań psychologicznych, nie tylko realizowanych przez psychologów i przez psychoterapeutów, takich jak diagnoza psychologiczna czy psychoterapia, ale też tych oddziaływań psychologicznych, które mogą podejmować lekarze, zwłaszcza lekarze rodzinni, no bo przecież do nich najczęściej pacjenci z chorobą otyłościową trafiają. Nasze towarzystwo podkreśla, jak ważne jest monitorowanie stanu psychicznego i emocjonalnego w trakcie każdej wizyty lekarskiej, jako element wywiadu medycznego i obserwacji, właśnie po to, żeby traktować pacjenta całościowo, holistycznie, a nie tylko w wąskim zakresie. No i jak ważne jest również to, żeby lekarze potrafili udzielać takiej pierwszej pomocy psychologicznej swoim pacjentom, udzielając im wsparcia, dając przestrzeń na wyrażenie emocji, no i kierując, podpowiadając, jak również z wykorzystaniem tych psychologicznych aspektów poradzić sobie skutecznie z chorobą otyłościową. Bardzo dziękuję za uwagę.